Tempora est. Nastał czas. Dzień dobry.
Witam.
Pani profesor też wita. Chodzi o to, że na samym początku powiem, że pani profesor bardzo pasuje na użytkowanie rzeczywistości leśnej, kiedy jeszcze są krainy wiecznych ciemności, nazwijmy to tak dla śmiechu, bo to białe to robi jakieś takie wrażenie, nie? I pogadankę chcieliśmy zrobić. No i z lasu, nie z kuźni. Także jest jak jest. Ja patrzę na godzinkę, żeby czasu nie przegiąć. No nie wiem, ile nam wyjdzie, ale mówiliśmy, że chcemy tak po prostu nie na odwal się, ale nie będziemy też się wydłużać. Dlaczego warto pomagać? No i teraz pytanie. Zobaczcie, ja jeszcze raz je zadam. Dlaczego warto pomagać? Teraz mówimy tutaj o pomaganiu, o jego wartości, ale teraz dlaczego pomagać i dlaczego to ma wartość? Nie chodzi o to, że gdzieś ostatnio no, tak się nawinęło, bo żeśmy zrobili trochę roboty dobrej, nie? Ja mówię my, wszyscy, bo parę osób tutaj się ciągle deklaruje, chodzi o tego Daniela, ale nie będziemy o nim mówić. No weź tam zobacz, co się dzieje. To są takie właśnie na planie filmowym. Co spokojnie, kto, co?
Bartek chyba.
No to załatw.
Bartek, jeszcze jakieś 20 minut i możesz wyjechać, tak na 18. Pierwszy paśnik, a my będziemy szli.
Syn zadzwonił, księciunio. Zainteresował się losem matki, chociaż wiem, że ich rodzina to ufa. Z uwagi na okoliczność, że jakoś tak jest. No ale zwykle piąta już tak kończyliśmy. No ale tu jeszcze jasno jest w miarę, chociaż my już na lampie. Czyli dlaczego warto pomagać? Pomagać warto dlaczego? Co to znaczy komuś pomóc? Pomóc można komuś, bo ktoś na przykład sobie z czymś nie radzi. Ale ktoś na przykład sobie z czymś radzi, nie? Tak jak powiedzmy ja sobie radzę tutaj z Basią, z pogadanką, albo z robieniem kanału, kawału też. Tak, <clears throat> ale wy pomagacie, bo komentarze zostawiacie. Pomaganie. Zobaczcie, żyjemy w podłym czasie. <clears throat> I ludzie potrzebują pomocy, naprawdę potrzebują. I to jest oczywista oczywistość, którą ja powiedziałem, nic odkrywczego. Ale niewielu ludzi w stosunku może do populacji Ziemi, środowiska jakiegoś określonego, decyduje się pomóc, bo na przykład niektórzy mówią, a nie opłaca się pomóc, bo pomożesz i będzie niewdzięczny. Zgadza się, to prawda i to jest bolesne. Chociaż na pocieszenie jest to, że ty, człowieku, masz niejako przed Stwórcą czyste sumienie, bo widziane były twoje pobudki i chciałeś, chciałaś pomóc. Ale teraz pytanie, jak by był taki naprawdę świat obiecany, że nie będzie wojen, chorób, śmierci i tak dalej, chociażby tak jak Biblia mówi, nie? Ja się doczytałem takich rzeczy w tej księdze. Załóżmy, że jest idealny świat, to czy pomaganie by zanikło? No nie. <laughs> No bo będziesz chciał zrobić sobie na przykład coś fajnego w lesie, nie? Nikt cię nie okradnie, nie przyjdzie, nie napadnie, nikt ci tam nie powie, że o, ognisko rozpaliłeś, a ktoś przyjdzie i na przykład, o cześć leśny bracie, jak masz na imię? A ja mam tak na imię, a ja tak. A mogę ci pomóc? No to ty powiesz, no możesz, ale nie żebyś potrzebował. Okazuje się, że zobaczcie, że czy to w złych czasach, czy w dobrych czasach, pomaganie ma, zacznijmy już, wartość. Czyli więcej radości wynika z dawania niż z otrzymywania, albo inaczej, więcej radości wynika z pomagania niż brania pomocy, chociaż bierzmy pomoc, jak ktoś nam oferuje. Jeżeli jesteś starszym człowiekiem i ktoś chce ci wnieść do autobusu wózek emerycki, w którym masz zakupy, nie zawahaj się, czasami może nie wyglądać wzbudzająco, że tak powiem, zaufanie. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że pani się bała, tak, bo ja z wielkim wilczurem, takim mówię coś ala jak Robert z Wilczego Szlaku, tylko że mój był no troszeczkę innego charakteru, no ale to już jest inna historia. No i ta pani się boi. Ja mówię, pani się nie boi, przecież jakbym był bandytą, to bym pani już zabrał. A co bym pani zabrał? Mówię, puszki, jakieś konserwy, jajka, chleb. Pani by krzyczała i przecież taka znieczulica jest wokół w centrum Warszawy, że nikt by pani nie pomógł. Ale ja na przykład poprawiam sobie humor bardzo często, że lubię komuś coś drobnego kupić. Nie wiem, czekoladę, piwko. Spróbujcie tak <laughs> kiedyś właśnie. I moje spróbujcie nie oznacza, że wy tego nie robicie.
To nie oznacza tego, bo ja nie mówiłbym tej pogadanki z takim uśmiechem, gdybym nie miał przekonania, że właśnie tak robicie, że na pewno robicie. I pewnie w komentarzach coś napiszecie. Następna rzecz. Ja dzisiaj już pomogłem pani profesor. Teraz zrobimy sobie mały żart z pani profesor, który ona przeżyje. Chodzi o to, że ja mówię, pogadankę jeszcze zrobimy, bo krupnik zjedliśmy dobry, ciepły, rozgrzani jesteśmy jeszcze, że tak powiem, no ale no to, a ja tak coś powiem, a coś palnę i tak dalej. I ja już ci pomogłem, bo ja już czuję przez skórę, jak ty chcesz coś powiedzieć, wyrwać się.
O, a proszę, jak się zdradził.
Proszę, mów.
Poprawia sobie humor. <laughs> Poprawia sobie humor, jak komuś tam, no, czekolady czy coś.
Zrób coś dobrego dla kogoś.
Ale to naprawdę, bo to pozytywnie na człowieka wpływa.
Tak.
A tu jeszcze jedna rzecz tak mi przemyka przez uwagę.
O to właśnie chodzi. Mów, Basiu, mów.
Przecież czy młodszy, czy starszy człowiek, kto by to nie był, każdy w jakichś okolicznościach może się znaleźć, że pomocy potrzebuje. Ja często kieruję się czymś takim, że dobro wraca i to wraca w dwójnasób. Gest pomocny jest wartością, jest dobrem. Jeśli od siebie do drugiego człowieka kierujemy dobro, a na bank wcześniej czy później wróci.
No tak, ale ludzie robią te filozofie, używają.
Ale tu
Nie, chodzi mi o to, że o karma wraca. Jaka tam karma?
nie.
Karma to jest kurczę dla psa w sklepie. Natomiast to chcę powiedzieć, nie? Bo ja przeciwstawię to, sceptyków wystawię, bo on coś zrobił dobrego, a tamten mu tak odpłacił. Znaczy, że czekałeś na odpłatę. Być może.
A, no to wiesz, jak...
Ale moment, jeszcze jedno.
No, no.
I teraz co się dzieje? Bardzo często jest tak, że ktoś oczekuje na przykład pomocy od Boga i mówi, że nie dostał. I tak samo właśnie z tym zrobieniem czegoś dobrego. W obydwu przypadkach jest tak, że odpowiedź otrzymujemy dobrą i nie taką, jakbyśmy chcieli i nie w tym czasie, a potem siedzimy i się dziwimy, jak to się stało, że spotkało nas dobro. I tak sobie mówimy, przecież ja też w życiu robiłem coś dobrego. Wiecie, że jak ja jestem czasami smutny, a bywam, i powiem szczerze, że się nawet cieszę, że bywam smutny. A wiecie dlaczego? Bo smutek kształtuje moje serce.
On powoduje, że ono jest doszlifowywane i może stawać się coraz lepsze. I powiem tak, że ja dawno odkryłem radość mówienia do Was do kamery, bo będzie wiadomo, wiecie co będzie. Hashtag pogadanka Centuriona, nie? Nie ma trapera, ale traper na przykład teraz pomaga, jestem przekonany, coś robi. A jest pani profesor, no i miała wątpliwości, że czy to znowu wyjdzie coś z pogadanką. Ja mówię, przecież to tak działa, ja zacznę mówić, a ciebie zaraz tam weźmie w środku.
No gdzieś tam, gdzieś tam myśli się tworzą.
No oczywiście. Zobaczcie, ile pogadanek z panią profesor było. Niektóre to były takie, że pani profesor w kapelusiku siedzi, słoneczko, no w tej panterce takiej śmiesznej, co wtedy żeśmy tam się bawili.
O.
Dla Paweł 0727 bodajże pokazywaliśmy słom prompera, kondora, jak działa i tak dalej. Ja dzisiaj na przykład odymiłem tego Ontaria i tyle, i więcej nie. Ja mam swojego neka i chcę się nim bawić. Ale dobra, pomaganie. Życzliwość niewiele kosztuje, a nie każdego na nią stać. Szła dobroć i niby jej się rozpruła torebka, ale tak naprawdę rozsypywała złote monety życzliwości. A ludzie nie schylali się i nie podnosili, bo byli jak bezrozumne istoty, które nie znały wartości. Wiecie co? Dobra rzecz. Postawić sobie taki cel, że w tym tygodniu, który rozpocznie się od poniedziałku, albo możesz już od dzisiaj, albo od jutra, żeby spróbować naprawdę zaczekać na sąsiadkę czy na sąsiada, otworzyć kodem klatkę, jak tak mieszkasz gdzieś, przytrzymać drzwi, powiedzieć dużo dobrego, starać się zadbać, ale nie na siłę, żeby to nie był PR, żeby zadbać o opinię człowieka, który jest życzliwy. Bo życzliwość, bo mówiłem, co to jest życzliwość, ale dlaczego pomaganie ma wartość? Stwierdziliśmy, że pomaganie to przedmiot, wartość, że ma, ale teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Jak to działa, kochani? Patrzę na zegar, <clears throat> ale dobry jest czas. Jak to się dzieje, Tak jak na przykład, no zobaczcie, no my tu siedzimy już ciemnica, ale fajnie jest.
No fajnie.
No i szliśmy w Haszczungu, czyli 2 filmy albo 3 temu.
<laughs> Pogubiłeś się już w rachubach.
<laughs> Mniejsza z tym. Dlaczego las powoduje, że my się cieszymy? No i można deliberować, bo zielony kolor, bo pobudza, bo tam procesy chemiczne, bo to. Dobra, okej, ale dlaczego? To ja zadam inaczej pytanie. Można wyjść na mównicę, do 100 osób powiedzieć, słuchajcie, co powodują pytania? I respondenci na sali podnieśliby rękę i powiedzieliby, jakby to byli na przykład psycholodzy, nie psychologowie, to by powiedzieli tak, że one pobudzają do myślenia, są naprowadzające, retoryczne i tak dalej, i tak dalej. I mogłoby ze 100 podnieść ze 40 ręce, nie? Proszę, tamten pan doktor mówi, co fajkę odłożył przed chwilą, nie? Taki doktor czy profesor, fajka taka, nie?
Wtedy lepiej mu się myśli.
No i doktor taki, to jest taki jak na karierze Nikodema Dyzmy, nie, na Alternatywy 4, że no albo ten profesor na przykład. Aj, Mańka, to nie jest taki profesor, co to kiedyś byli, co to w telewizji ich pokazywali. Ja ci powiem, kto to jest. To jest taki intelektualista zwykły. Właśnie chodzi o to, żeby nie bazować na wyobrażeniu, bo zobaczcie, na przykład niektórzy z nas może jak oglądają coś dobrego, nie wiem, na jakichś platformach, bo telewizja to wiadomo, jakiś fajny film, no to może niektórzy lubią superbohaterów, albo lubili i tak dalej, albo gdzieś w telewizji jakiś program tam, nie wiem, nieważne jaki kanał pokazali, że tam gdzieś pomogli jakiemuś Adasiowi, jakiemuś tam Patryczkowi czy innemu. Kurczę, ile wy zrobiliście roboty dobrej dla takiego Daniela? Jesteście chodzącymi bohaterami i nie patrzycie tak na siebie, bo mądry nie będzie patrzył na siebie, o, jestem mądry. Głupi to przecież nie powie, że głupi jestem. No chyba, że po prostu tak powie, a ja głupi jestem, ale i tak w to nie wierzy. Czyta się gdzieś tam o bohaterach, tak jak było na rozmowach kontrolowanych. No, ja tam słyszało się kiedyś, że bohaterowie, że kiedyś to, że byli, nie? Gdzieś tam człowiek Robin Hooda, jakieś fikcyjne postacie. Centurion nie jest fikcyjny, pani profesor nie jest fikcyjna, a ty, który masz uszy i to słyszysz teraz, to też nie jesteś fikcyjna czy fikcyjny.
Robicie dobre, fajne rzeczy. No poza tym mi pomagacie. Basia, ty coś chcesz powiedzieć, bo ja to widzę.
Ja tak chcę powiedzieć, tak przyziemnie, że dobro można czynić małymi kroczkami w szarej, zwykłej codzienności w kolejnym dniu.
Wiecie, czego boi się zło?
To
Zło się boi malusieńkich, drobnych, z serca wykonanych uczynków. To nie jest mój tekst. Jeżeli ktoś odgadnie, skąd ten tekst, to przybiję, mówię, dodatkowe serducho albo pogratuluję. Tak.
na pewno nie jedna osoba odgadnie.
Ja powiem, że za jakiś czas, jak nie zgadnie jedna osoba, to ciężko będzie, mówię, z jedną rzeczą. Nie no, żartuję tak. Ale jest jedna osoba, nie powiem kto, ale ta osoba to powinna to odgadnąć. I nie jest to druh Boruch, który jest człowiekiem, który jest tutaj naszym takim bibliotekarzem. Można by powiedzieć w dobrym i pełnym tego słowa znaczeniu. Czyli dlaczego warto czynić dobro? To nie. Dlaczego warto pomagać? Dlaczego? Jeżeli będziesz ciągle zadawać sobie to pytanie, to po prostu rób to, a wtedy poczujesz. I wtedy będziesz, nie powiesz intelektualnie, jak ci filozofowie, jak ci tacy, którzy mogą podać wszystkie zależności psychiczne, jakie tam się endorfiny wytwarzają, tylko poczuć to. Dlaczego miło jest przytulić dziewczynę? Ktoś powie, żona. I można gadać! Przytul ją po prostu i wtedy od razu już twoje serce, umysł i cały układ emocjonalny będzie wiedział, dlaczego lubimy chodzić do lasu i to jest dobre i fajne. Idź do lasu!
A odczute to będzie dokładnie.
I odczujesz to, bo my jesteśmy tak wymyśleni, zaprojektowani i wykonani, stworzeni po mistrzowsku, że mamy swoją strukturę emocjonalną i dlatego istnieje też pojęcie takie jak inteligencja emocjonalna. Ktoś może być mądry tak naprawdę, nie? Wykształcony, ale to będzie jakiś straszny nerwus. On będzie pamiętliwy, nie przepuści, a rok temu to mi zrobiłeś to lub tamto. Inteligencja emocjonalna to jest umiejętność wybaczania, to jest chęć czynienia tego, co słuszne, tego, co dobre, a w tym przypadku pomagania. Czyli warto jest pomagać z różnych przyczyn. Podsumujmy. Bo ktoś potrzebuje, Bo my mamy chęć pomagania, a znajdziemy zawsze, że tak powiem, sposób na to, żeby w jakiś sposób komuś pomóc. No i tak naprawdę jesteśmy tak skonstruowani, że to jest też potrzebą naszą.
Bo i nam pomoc niejednokrotnie jest potrzebna.
My potrzebujemy też pomocy w tym sensie, żeby udzielić sobie samemu pomocy poprzez pomaganie innym.
O!
No tak.
I zobacz, jak ładnie podsumowałeś takie jedno zdanie, a jak wiele zawiera.
To się nazywa chyba puenta.
Naprawdę?
Nie przez puenta jak płetwy, tylko puenta.
O, postaram się zapamiętać.
Ja też, bo normalnie, słuchajcie, zawsze mi się podobało, tak żeby humorem skończyć, dyzma. Co miałem powiedzieć, przeczytałem. Rząd zrobi, jak będzie chciał.
<laughs> Ale wiesz, tym dyzmą to fajnie tak umiesz podkreślić w różnych okolicznościach.
Nie, no bo ja lubię, ale wiecie, co było najśmieszniejsze? Że jakiś typek jest, ja tej wypowiedzi nie skasowałem, że wszystko, co ja do was mówię, to ja to czytam. Znaczy się, że tutaj prompter jakiś jest, nie?
<laughs> Naprawdę?
Nie, słuchajcie, tam to stoi dziewczyna ładna, taka normalnie w bikini i ona mi tak tabliczki zmienia.
A, i dlatego tak wymyśli.
I jak pokazuje taką buźkę i jest napisane love, czyli śmiech, to wtedy pani profesor i ja się śmiejemy.
O, to nawet bym się nie spodziewała, że mnie na coś takiego stać.
No więc com wiedział, to powiedział, nie? Ale tak naprawdę pod koniec jeszcze jedno, jeżeli już mówisz, Centurionie, to warto jest przypamiętać sobie taką jedną opcję. Lepiej jest nie mówić, co się wie, tylko żeby wiedzieć, co się mówi. A także kiedy i do kogo. Dużo dobrego, no kończymy, słuchajcie, uciekamy.
Dużo dobrego, dobrej niedzieli.
Bierzemy normalnie plecaki, bierzemy poddupniki.
Już, już.
Uciekamy z plecakami normalnie. Run, Forrest, run. Dobra, no i co no? Słuchowisko chyba nawet było.
O, bo raczej ciemno.
Tu będziemy musieli zrobić takie te, że pogadanka Centuriona trzeba będzie zrobić, nie? No dobra, okej.
Aha.
No to wystarczy.